Atrofia pochwy jest dolegliwością związaną z okresem okołomenopauzalnym, z momentem, w którym nie mamy już dostatecznej ilości estrogenów. Najczęściej objawia się suchością, świądem, czasem dyspareunią, czyli bolesnymi stosunkami. Zwykle stosujemy preparaty dopochwowe z estrogenem, natomiast nie zawsze one wystarczą. I w takich wypadkach właśnie przychodzi nam z pomocą ginekologia estetyczna. Mamy do wyboru wstrzykiwanie fibryną bogatopłytkową, zastosowanie laserów lub też HIFU. Wszystkie te zabiegi mają za zadanie zregenerować błonę śluzową i spowodować, że będzie ona bardziej ukrwiona, będzie produkowała więcej śluzu, a więc zmniejszy się suchość pochwy i związane z tym dolegliwości. Zabieg z wykorzystaniem fibryny bogatopłytkowej polega na pobraniu z krwi pacjentki, odwirowaniu jej celem uzyskania fibryny i później za pomocą mikroiniekcji ostrzyknięcie przedsionka pochwy oraz samej pochwy. Zabiegi z wykorzystaniem lasera lub HIFU oddziałują termicznie na tkanki, przez co dodatkowo poza regeneracją uzyskujemy również obkurczenie tkanek i zwiększenie napięcia śluzówek. Wszystkie zabiegi można łączyć, jednak najlepiej zgłosić się do lekarza celem dobrania odpowiedniej terapii.